Panie Przewodniczący, Pani Marszałek, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Chciałam złożyć interpelację w sprawie budowy obwodnicy miasta Krosno Odrzańskie w ciągu drogi krajowej nr 29. I mam tutaj, proszę o udzielenie wyczerpujących odpowiedzi na następujące pytania. Czy Generalna Dyrekcja Oddział w Zielonej Górze sporządziła raport oddziaływania na środowisko dla przedsięwzięcia polegającego na budowie obwodnicy Krosno Odrzańskie w ciągu drogi krajowej numer 29 Słubice Krosno Odrzańskie? Przepraszam, mogę dokończyć?
Bardzo dziękuję. Pani Radna Anna Kidawa.
Czy została ostatecznie wydana decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach zgody na realizację przedsięwzięcia? Jakie poniesiono dotychczas nakłady związane z pracami projektowymi? Dlaczego zaprzeczano o wydaniu
Bardzo przepraszam, Pani Radna. Szanowni Państwo. Szanowni Państwo.
Kurwa.